Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie vlog życiowy. I w tym vlogu życiowym, jak możecie zobaczyć, że jestem w szpitalu. No, niezbyt przyjemny ten odcinek będzie, ale jestem w szpitalu na detoksie w Choroszczy. No, są główne dwa powody. No, pierwszy powód to wiadomo, zdrowie i w górę, bo mój organizm nie dał rady. Chlam, wiadomo, było za dużo alkoholu i to było można. No, po prostu się doprowadziłem do takiego stanu, że organizm nie dał rady, po prostu zatruł się organizm. No i druga rzecz, druga sprawa, dlaczego tu trafiłem, to żeby skończyć tą terapię, bo zacząłem tę terapię, a terapeutka powiedziała, jak chcę skończyć tą terapię, to muszę się zgłosić na detoks i w górę. Ja pierwszy unikałem, nie chciałem, ale stwierdziłem, że muszę. No i najważniejszy powód, jaki zrobiłem, sorry, że wybaczcie, że tak mówię, ale po lekach, bo takie leki dostaję, że muro. I najważniejszy powód, dlaczego to zrobiłem, zrobiłem to dla swojej dziewczyny, bo mianowicie po pijaku odwalałem różne maniany, gadałem głupoty, że ona mnie nie kocha i w górę, i że trochę było za mocno tego i że my się kłóciliśmy, ona była zła. No i było zerwania i powroty, zerwania, nerwy i ona się denerwowała i po prostu już później psychika siadała, nie? Jej, tak jak mi czasami i nerwy puszczali, a wiadomo, jak ja się wkurzałem, no to no uspokojenie, browar, no uspokojenie, browar. Coś dobrze poszło, browar. No i tak się zaczęło, że piłem, piłem, no i stwierdziłem, że przyjadę tutaj, poleżę, odpocznę i powiem wam szczerze, że naprawdę pomogło, bo Się odczułem, doszłem do siebie, przemyślałem, no i przede wszystkim trochę myślenie inne mam myślenie niż poprzednio. Po prostu inny tok myślenia, o tak można powiedzieć. Inny tok myślenia, inaczej już myślę, już te głupoty, co wcześniej miałem, po prostu już mi wybili z głowy, naprawdę. Chorość to nie jest zła rzecz i leczy ludzi. No i tym, co mają problem z alkoholem i chcą na przykład ratować taką sytuację, nie wiem, żonę, rodziny, czy pracę, naprawdę, naprawdę się zgłoście, się leczcie i wam tutaj pomogę, bo naprawdę nie tylko dla swojego zdrowia i życia, ale i dla relacji, tak jak ja zrobiłem to dla relacji. I powiem wam, że między mną a dziewczyną już naprawdę się poprawiła relacja. Tak jak na przykład przez kamerkę nie gadaliśmy, tak przez kamerkę to już 2 dni gadaliśmy i już ona się pytała, kiedy ja wychodzę, jak tam jest u mnie i w ogóle po prostu się zmieniło o 180 stopni. I ja się cieszę i mam nadzieję, że jak ja już to wyjdę, to już powoli będzie to już na dobrej drodze i już na pewno tego alkoholu nie będzie tyle, co wcześniej, a lepiej w ogóle. No ja rozumiem, od święta do święta w weekend wypić tam 2-3 piwka i pas, ale jak to mówię, u alkoholików nie ma czegoś takiego, że masz umiar. Jak pijesz, to już lecisz po całości. Tak niestety było, no. Ale się cieszę, że chociaż moja dziewczyna to doceniła i przede wszystkim zrobiłem to dla niej, nie zrobiłem to dla siebie, nie zrobiłem to dla tej durnej terapii w ogóle, zrobiłem to dla swojej dziewczyny, zrobiłem to dla niej, no i trochę nie oszukujmy się, zrobiłem to dla siebie, żeby siebie zmienić, być trzeźwym i po prostu normalnie funkcjonować niż funkcjonowałem nie pod wpływem alkoholu, tylko pod zatruciem alkoholu, o tak można powiedzieć. Ale naprawdę, stąd jest bardzo dobrze i jestem zadowolony. Się cieszę, że mogę tutaj, no się cieszę, to się nie cieszę, bo kto by się cieszył z pobytu w szpitalu, ale Plus taki, że sobie odpocząłem, przemyślałem, leżę i odpocząłem i jak będę miał pełno energii, po prostu życie będzie się zmieniać o 180 stopni, naprawdę. I ja widzę to ja to widzę po sobie i widzę to po moich bliskich. Także naprawdę, jak macie dla kogo to robić, to róbcie to dla kogoś. Tak jak ja zrobiłem dla dziewczyny, zrobiłem to dla siebie i przede wszystkim dla samego siebie i warto czasem walczyć i podjąć jakieś leczenie, bo naprawdę życie może zmienić się o tak o. W ciągu sekundy wam może zmienić się życie. A czas niestety ucieka. Także cóż, trzymajcie się ciepło, zdrówka i bądźcie trzeźwi. Nała!